Siemaneczko, siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Adrian Trucker Paker. Słuchajcie, pierwsze to muszę wam mega podziękować. Naprawdę muszę wam mega podziękować za tyle komentarzy pod ostatnim filmem, gdzie z ciężarówki wychodzę na scenę. Normalnie petarda, tyle, tyle komentarzy, jestem normalnie w szoku. I do tego jeszcze tyle lajków. Jak patrzyłem, to chyba 10 godzin było już ponad 40 tysięcy wyświetleń, do tego ponad 4000 łapek w górę, a tylko 10 w dół. Szok, normalnie szok. Dziękuję wam, naprawdę jeszcze raz wam dziękuję za mega wsparcie w tym, co robię. Fajnie, że to się podoba, że zarażam tą motywacją i tak dalej. Czyli co, moi drodzy, idziemy dalej, pozytywnie, bez wymówek. A jakie są moje dalsze cele? Słuchajcie, w tym momencie właśnie jadę sobie do trenera i sobie obgadamy temat, bo jeszcze jestem na urlopie. No, dzisiaj już wieczorem startuję w trasę, no tak wam powiem, no nie jadę osobówką do Wrocławia po ciężarówkę, później na Legnicę i zobaczymy, albo od razu wystartuję, albo się prześpię, bo wiadomo, od rana człowiek nie śpi, ja tam będę później na jakąś 21, 22, więc może się prześpię i dopiero rano coś zaatakujemy jakąś trasę, tak? No czyli do środy miałem mieć wolne, chciałem tydzień, ale się nie udało. Najważniejsze, że kilka dni wolnego było, się odpoczęło i się z rodzinką czas spędziło, tak? Oczywiście teraz nie trenujemy, diety za bardzo nie trzymamy, tak dalej, waga delikatnie podskoczyła do góry, ale wydaje mi się, że nawet lepiej chyba teraz wyglądam niż na scenie, kurde, taki bardziej nabity jestem, wiecie? I dalej fajnie mi się brzucha widać, czyli jest dobrze, czyli jest dobrze. A co, teraz mówię, jak wspomniałem wcześniej, jadę do trenera, obgadamy temat, co dalej robimy, tak? Czy będziemy masować się, czy kolejne zawody, może Sopot sobie zaliczymy, no zobaczymy, zobaczymy, czy może inną kategorię, no albo z trenerem sobie tak na spokojnie pogadamy i zobaczymy, może w tym roku sobie zawody odpuścimy, a bardziej skupimy się, żeby te gabaryty tej klatki piersiowej zwiększyć i na przyszły rok lepiej się zaprezentować, lepiej to wszystko pokazać. No zobaczymy, na tę chwilę wiem jedno, że trzeba dalej trenować, dalej ostro trenować, dalej budować tą formę, bo widzicie, w trasie też się da, w ciężarówce też się da robić formę. Czyli tak naprawdę wszędzie. Jak ja w ciężarówce zrobię formę, pracując tyle, w takich warunkach, że zima, nie zima, minus 10 stopni, wychodzę, wyciągam sprzęt i robię, to wy również w każdych warunkach też zrobicie formę, moi drodzy. Tylko po prostu trzeba chcieć i do tego dążyć. A na tą chwilę co? Jadę do trenera. Mam nadzieję, że jakieś fajne podsumowanie wspólnie zrobimy tego występu, tych przygotowań. Powiemy, co było dobrze, co było źle. No to siemaneczko, siemaneczko, tym razem witam Was z trenerem. Siema Tomasz, dzięki wielkie za mega prowadzenie. Jestem naprawdę mega dumny, że aż taką formę się zrobiło w trasie. Zresztą jak widzieliście na scenie, fajnie to wyglądało, tam dużo wcześniej było komentarzy, że trzecie miejsce, ale forma najlepsza, jak to niektórzy powiedzieli, czyli najbardziej docięta, najbardziej docięta i za to Wam bardzo dziękujemy. Jak Tomasz to ogólnie oceniasz tą współpracę, ogólnie tą całą pracę, treningi i tak dalej, jak to przebiegało Twoim zdaniem?
Znaczy tak, może zaczniemy od końca. Forma rzeczywiście była wyborna, ja byłem w 100% zadowolony.
Zresztą to już widziałem na jakiś czas, w sumie na parę tygodni przed startem, że tak będzie. Mówię, wiadomo, te zawody się przesuwały troszkę w terminach, także my formę mieliśmy gotową przynajmniej 2 tygodnie przed startem, tak? Trochę trzeba było ją wstrzymywać, trochę ograniczyliśmy trening aerobowy, ale tu mniejsza o ten stan techniczny, jak to wszystko wyglądało. Mówię, ja byłem zadowolony bardzo, mimo że nie widziałem efektu końcowego na scenie, jedynie tylko po zdjęciach i po relacji. Wiadomo, przez tą pandemię były jakieś tam ograniczenia, mogła być tylko jedna osoba towarzysząca. Adrian chciał też tą przygodę przeżyć z małżonką, także wiecie, ustaliliśmy dużo wcześniej, że jadą w dwójkę.
No, dokładnie.
Ja będę po prostu na łączach pod telefonem cały czas i mówię tak, żeśmy to wszystko nadzorowali. Tak jak mówię, no ja z formy byłem zadowolony w 100%. Jeżeli chodzi o współpracę, jakieś tam małe niedociągnięcia w trakcie były, ale to wiadomo, bardziej to wynikało nie z jakby z zaniedbań Adriana, tylko jakby z jego sytuacji, że to był debiut, paru rzeczy nie wiedział, nie miał z tym do czynienia i tak dalej, tam jakieś tam błędy wychodziły, ale tak jak mówię, no nie popsuło to formy.
Dokładnie. Pierwsze koty za płoty, teraz wiem, z czym co się je, no nie? <laughs> Tak to człowiek był taki ciemny, że i przedtem, ale nie wie po co w ogóle. Był taki zamotany, jak jeszcze tym bardziej, że zmęczenie się dawało we znaki i czy głowa przestała pracować, no nie, ale to wiadomo, no nie? Teraz wiadomo będzie co z czym się je, no nie? Już pierwsze koty za płoty, no nie? I teraz co, Tomasz? Dalej współpracujemy, dalej działamy i teraz plany takie sobie robimy na tą chwilę.
Znaczy tak, teraz ten okres wakacyjny postanowimy sobie na małą regenerację. Trening będzie znacznie lżejszy, mniej jednostek treningowych tygodniowo. Wiadomo, sezon był dość długi, te przygotowania ciężkie, tam jeszcze jakaś choroba w trakcie i tak dalej. Też Adrian ma rodzinę, więc trzeba postawić tutaj też na trochę odnowienie tych relacji, trochę więcej czasu dla rodziny. Wakacje, urlop, a myślę, że my sobie już na spokojnie przegadamy co i jak, ale na pewno będziemy dalej budować sylwetkę, może to będzie już na przyszły sezon wiosenny. Także mówię, do końca wakacji lżejsze treningi, od września zaczynamy ciężką pracę, do końca roku trochę będziemy starać się tych słabych punktów nadbudować i pewnie pod koniec roku zaczniemy redukcję pod Mistrzostwa Polski. Teraz docelowo już będą to Mistrzostwa Polski. Jak sezon będzie wyglądał inaczej jak w tej pandemii, to na pewno jakąś imprezę zaliczymy sobie przed, żeby tam było jakieś przetarcie, przypomnieć sobie, jak to jest na scenie i tak dalej. No.
Dokładnie, no nie? Zobaczymy, jak to będzie.
Co do kategorii, myślę, że nadal zostaniemy tutaj albo w fitness plażowym, albo tym tej wersji mocniej rozbudowanej, atletycznej.
Atletycznej.
Gdyż tak jak widzieliście Adriana na scenie, dosyć mocno był tutaj odtłuszczony, nabite te mięśnie, więc jeszcze jak popracujemy trochę nad masą mięśniową, to nie wiem, czy trochę będzie wychodził poza te kryteria fitness plażowego, ale to mówię, to już w trakcie będziemy. Co do kulturystyki, też rozważaliśmy starty w kulturystyce klasycznej, ale myślę, że na to jest jeszcze o jakiś okres za wcześnie, bo tutaj by przynajmniej takie dobre 2 lata Trzeba było popracować nad nogami.
To atletyka się.
Też wiadomo, Adrian ma dosyć wąskie obojczyki, więc tak jak mówię, tutaj ta sylwetka kulturystyczna, ona będzie ciężko, żeby kiedykolwiek taka była. Ale zobaczymy, będziemy robić, co będziemy mogli. No.
No, dokładnie, no nie?
Wiadomo, jeszcze też a propos tych nóg, no ten trening, jeżeli to będzie trening cały czas tylko w trasie, to będzie na pewno trochę ciężej rozbudowywać, bo mało jakby różnych możliwości. Ale może kiedyś tam uda mi się go namówić na to, żeby chociaż ten jeden trening w tygodniu robić w klubie, więc akurat trening drugi dodatkowy nóg byśmy postanowili robić sobie na siłowni i może coś tam więcej ruszymy.
No, wtedy na pewno będzie progres, no nie? Bo wiadomo, no, ograniczenia są w trasie, ale się da. Też się da tą formę jakoś zrobić i tym bardziej, że na scenę się da, no nie, Tomasz?
Dokładnie, tym bardziej też my jakby trochę może żeśmy wyszli ponad ten standard fitness plażowego, bo tam się mówi, żeby ta sylwetka nie była właśnie zbyt sucha, zbyt mocno odwodniona, odtłuszczona i tak dalej. My chcieliśmy też, ustaliliśmy sobie to przed zawodami, że idziemy na maksa, żeby pokazać formę, żeby nikt właśnie z ludzi obserwujących Adriana nie zarzucił mu braku formy, tego, że na przykład, nie wiem, na pewno by się pojawiły jakieś opinie hejterów, że po prostu dał ciała, nie przygotował się na 100% i tak dalej, i tak dalej, bo wiadomo, by było tego pełno, a tak to myślę, że dzięki temu uniknęliśmy takich opinii.
Dokładnie, bo tam dużo komentarzy było, że wycięte najbardziej byłem ze wszystkich, no nie, że wycięcie mega. No i widzicie, w trasie, mówię, na przykład też się da i to jest całkiem piękna współpraca, więc działamy dalej i za niedługo mówię, no, nowe treningi, nowe wszystko. I co Tomasz? Wielkie dzięki.
Także śledźcie dalej profil Adriana, obserwujcie i będziecie widzieć jego progres.
To też muszę fajnie podsumować spotkanie z trenerem Tomaszem Pabiniakiem. Zobaczcie cały ten całokształt. Sylwetka oczywiście, ale rodzina. On też cały czas podkreśla, masz rodzinę, masz trójkę dzieci, też trzeba o rodzinę zadbać. Mówi tak, spędź sobie wakacje z rodziną, zmniejszymy troszeczkę treningi, dieta oczywiście trzymaj się, ale wiadomo, jakieś ten wolniejsze posiłki też można sobie zrobić, bo wiadomo, że z tą rodziną milej spędzić czas, też żonka i dzieci będą się cieszyły, jak z nimi pizzę sobie zjem od czasu do czasu, tak, pójdę na jakiś obiad, dlatego teraz sobie robimy taki delikatny deload wakacje, oczywiście cały czas tą formę budujemy, z formą oczywiście taki deloadzik, ale ten od września już będzie ostry ogień. Ostry ogień, tak jak to zaczęliśmy w tamtym roku, tak samo od września, ale ostry ogień do formy. I teraz atakujemy Mistrzostwa Polski tym razem. Typowo, stricte szykujemy formę na Mistrzostwa Polski. Sorry, ale gimbala, wiecie, nie włączałem tutaj po kabinie, znaczy po kabinie, tutaj w osobówce naprawdę jest ciężko z nim się obsługiwać, dlatego wybaczcie za te trzęsienie się, ale mam nadzieję, że będzie wiadomo, o co chodzi, no nie? Tak jak wcześniej wspomniałem, mega tutaj szacun dla Tomasza, gdzie cały czas podkreśla nie tylko twoją formę, ale całokształt, rodzina, żona.
I tak to właśnie wygląda, czyli naprawdę fajny człowiek, fajny człowiek z charakterem sportowym, mega. Zresztą wpiszcie sobie Tomasz Pabiniak, zobaczcie, jak on ma mega osiągi sportowe. No, typowy charakter sportowego wojownika, no, dlatego mega szacun dla niego. I co? Jedziemy dalej, moi drodzy, jedziemy dalej bez wymóweczek. Jeśli wam się taki filmik podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał na bieżąco i jedziemy dalej, jedziemy dalej pozytywnie do przodu. I oczywiście bez miękkiej gry, bez wymóweczek. No, żeby tutaj lipy też nie było, no nie? Trzymajcie się, hej!